Cześć, dzisiaj trzydziestego listopada, imieniny Andrzeja. W ręku mam tiarę przydziału z Harry'ego Pottera. Dumbledore pożyczył, zostawił mi w spadku. Będziemy losowali tabelkę do turnieju FIFA, która będzie wywieszona na tablicy ogłoszeń w najbliższym czasie. Turniej odbywa się systemem pucharowym, który polega na tym, że po przegranym meczu dany zawodnik odpada. Każdy zawodnik ma do siebie przypisany numer. Kornelia, Zuzia, Martyna i Natalia będą losowały numerki i zapisywały to wszystko w tabelce. Zapraszam do losowania.
To pierwsza para. Dziewięć
dziewięć Szefler Olek.
i trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa Jurkiewicz Mateusz.
Druga para. Dziesięć
dziesięć Adamczyk Igor.
i trzy.
trzy Kosatka Jan.
Trzecia para. Czternaście
czternaście Pietrowski Radek.
i dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć Wiśniewski Kuba.
Czwarta para. Dwadzieścia cztery
dwadzieścia cztery Borowicz Patryk.
i dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy Wiśniewski Karol.
Piąta para. Dwadzieścia
dwadzieścia Stodulski Kacper.
i trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden Sikorski Szymon.
Siódma para. Dwadzieścia osiem
dwadzieścia osiem Surlej Kuba.
i jeden.
jeden Wierzbicki Michał.
Ósma para. Dwadzieścia dwa
dwadzieścia dwa Wiśniewski Łukasz.
i dwadzieścia sześć.
dwadzieścia sześć Kałamarski Kamil.
Kolejna para. Osiemnaście
osiemnaście Michalski Szymon.
I dwa.
dwa. Muzalewski Olek.
Dziewiąta para, połowa za nami. Dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem. Żywicki Sebastian.
I dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć. Brudkiewicz Kacper.
Następna. Następna para dwadzieścia jeden.
Jarzynka Adrian.
I osiem.
osiem. Artur Ostrowski.
Jedenasta para jedenaście.
Dec Tomek.
I trzydzieści.
trzydzieści. Błażejczyk Dominik.
E, następna para to sześć.
sześć. Szczepański Kacper.
I pięć.
pięć. Mucha Michał.
Dziewiętnaście.
dziewiętnaście. Sawicki Patryk.
I trzynaście.
trzynaście. Jabłoński Kacper.
Następna para to siedem.
siedem. Radzimski Piotr.
I dwanaście.
dwanaście. Rozworski Michał.
Kolejna to cztery.
cztery. Kosatka Michał.
I piętnaście.
piętnaście. Bober Kuba.
I ostatnia para. szesnaście.
szesnaście. Błądek Marcin.
I siedemnaście.
siedemnaście. Hybner Kuba.
Mecze będą rozgrywane podczas gdy pan Wawrzyniak będzie miał świetlicę w poniedziałki, czwartki, w piątki na ósmej lekcji. Życzę wszystkim powodzenia, miłej zabawy, elo.